Cześć, witajcie w Manor Lords. Jak tutaj przekonuje nas twórca, Manor Lords to niezależny projekt realizowany z zamiłowania i choć trwa już 7 lat, gra wciąż wymaga pracy. Tutaj jest też ostrzeżenie, że mogą wystąpić błędy, gra nie do końca funkcjonuje tak, jak to przewiduje twórca finalnie, więc zaprasza też na kanał Discord, aby tam po prostu wrzucać ewentualne uwagi, podpowiedzi, opinie, cokolwiek, na czym mógłby budować tę grę w taki sposób, aby odpowiadała nam, odbiorcom, graczom. Ja też powiem wam, że no poszło mi mocno, nie tak? Moja seria w momencie jej rozpoczęcia praktycznie się zakończyła się fiaskiem, zakończyła się czymś, no po prostu wiecie, wszedłem, chciałem bez żadnych testów, bez żadnego sprawdzania, bez żadnego wejścia w tę grę w jakikolwiek sposób od razu zacząć grać. No i to chyba był błąd, takie mam wrażenie. Więc muszę zacząć grę od nowa. Chciałbym tego typka sobie jednak odbudowywać. Niech tak będzie. Tutaj imię sobie wpiszę. Oczywiście, że tak. Będzie to Potworze. Nasz herb chciałbym podzielić na 4 części. O, tak dziwnie się dość podzieliło, ale nie szkodzi. Tutaj na polu D to ja bym widział, tak powiem uczciwie, nie, czekaj, bo to o to mi chodziło. O, tutaj byś mi wstawił to, tylko byśmy to przemalowali na czarno, a kolorem podstawowym byłby czarny. To byśmy zrobili na biało. Tak, wygląda to. Teraz pole A. Chciałbym coś w rodzaju miecza, topora, czegoś w tym stylu, tak? Więc będę szukał takich figurek, właśnie taki miecz. O, ty, to mogłoby się udać. Kolor główny taki, kolor dodatkowy.
O, będzie go ładnie widać, jak będzie czerwoną, tak, czarną, przepraszam, obwolutką na czerwonym tle. Myślę, że to będzie ok. Teraz góra i dół, czyli pole B oraz pole D. Najpierw zajmiemy się polem B, czyli tym u góry i tutaj chciałbym, no właśnie, myślałem albo o takiej głowie, ewentualnie gdyby była taka opcja i możliwość, to ja bym chciał coś, ale nie, no nie ma, nie widzę, nie. Myślałem o wilku, wiecie. To jest jakiś taki pieso, nie wiem co to jest. Jakieś dziwne stworzonko. Dobra, pierwsza myśl była chyba najlepsza. Tylko ja bym chciał kolor tutaj główny zmienić na biały, obwolutkę czerwoną. O, to będzie ładne. I zajmiemy się polem D. Pole D. Myślę, że tutaj mógłbym troszeczkę inaczej w to pójść. Wziąć kolor żółty lub zielony. Czekaj, zielony. Zielony, w sumie zielony, gdyż chciałbym tutaj umieścić takie zwierzątko. Tak sobie pomyślałem, że byłoby fajnie, gdybym mógł tutaj umieścić wiewiórkę. Wiewiórka, myślę, że bardzo fajna, sympatyczna, bardzo fajny, sympatyczny pomysł, tylko ja bym chciał, żeby ona była, o, taka rudawa. O to chodzi przecież, tak, bo no, wiewiórki takie są. I kolorem byłaby oddzielona zielony, nie, nie, nie. No to dobra, to zrobimy takim białym, obrysowana, taki obrys. No dobra, jakby coś, to piszcie, krytykujcie, bo w tym to ostatnio byliście naprawdę nieźli, powiem wam, ale należało mi się, to też nie będę absolutnie tutaj absolutnie mówił, że o, skrytykowaliście mnie, to źle. No myślę, że należało mi się troszeczkę, wiecie, niby posypałem tą głowę popiołem, ale tak nie do końca. Chciałem coś tam jeszcze poprawiać. Myślę, że nie należało tego w ogóle robić. To był mój błąd.
No ale chyba na tym to też polega. Czasami człowiek musi popełnić jakiś błąd, aby czegoś się nauczyć. Lecimy do... Tutaj będziemy kontynuowali. I tak, cel końcowy, no to ja bym chciał podbijać, tak? No tak. Czy obecny będzie przeciwnik? Dobra, niech będzie. Agresywność zrównoważona, reaktywna, o kurde. Zrównoważona. Dobrze, zróbmy taką zrównoważoną, bo ja powiem wam, jeżeli chodzi o walkę, no chciałbym jej spróbować, ale nie jestem w tym najlepszy, od razu wam powiem na samym wstępie. Częstotliwość napadów. Tutaj jest brak, średnie lub częste. Dobra, wezmę tak i wolne od napadów 3 lata, nie? Początkowe obozy rozbójników, no myślę, że 2 to będzie taka, wiecie, liczba, co sobie może powalczymy, jak już będę miał kim, jak już będę miał czym. Nie, na początku niech będzie 1, a tutaj sobie zrobimy limit losowych obozów 3 maksymalnie. Bez przesady, nie? Po prostu, żeby to też nie wyglądało tak, żeby ty miał tych rozbójników nie wiadomo ile, a jeszcze przyjdzie mi z przeciwnikiem walczyć. Początkowa pora roku wiosna. I tutaj ktoś mi też pisał, zacznij od wiosny, zima to nie jest dobry wybór. Tak. Wiecie, ja wcześniej myślałem sobie w ten sposób, że ta zima szybko przejdzie, że wejdziemy w taki tryb. No, myślałem, że po prostu po tej zimie, że tam te zasoby, że wystarczą. No przecież na początek jakieś tam zasoby zawsze są. No pomyliłem się, no cóż, zresztą widzieliście efekt. Początkowe zasoby zwykłe. Daj mi podwójne, ok? Dostawa uzbrojenia, tak. Wymagania mieszkalne, zrównoważone, tolerancyjne. Te tolerancyjne wezmę. Aprobata. Czynniki mają przeciętny wpływ na przyrost ludności.
Mała kara, duża kara, średnia kara. Dobra, biorę tą małą. Rozmieszczenie studni na wodach. Dobrze, niech będzie, że muszą tam być, wiecie, podziemne jakieś. Niech tak będzie, ok. Zjawiska atmosferyczne. Może... Dobra, ja wezmę sobie tą zrównoważoną, no bo trudna to raczej będzie dla mnie jeszcze nie do opanowania. To co, lecimy dalej? Chyba tak. No i mamy ekran wczytywania. To też jest bardzo fajne, że na tym ekranie no ładnie to wygląda. Powiem wam, ten tryb w ogóle kinowy jest naprawdę, naprawdę mega giga. Czekajcie, ja tylko tak zapauzuję. Zobaczę sobie w ogóle co z czym, po co, na co. Jak wygląda nasz region. No troszeczkę rozwalone są tutaj sektory. Widzę, że ja dostałem... Tutaj mam wszystko pogromadzone, natomiast zasoby i całą resztę mam w naprawdę dużej, dużej, ogromnej odległości. No nie będzie to łatwe logistycznie, powiem wam. Aha, bo dostałem narożny ten region, ale okej. Dobra, podejmuję to wyzwanie, niech tak będzie. Tutaj będziemy mieli jagody. Tutaj mamy złoże żelaza. Warto przy rozwoju później, jak już wiecie, będziemy się przekształcać, jakoś branżowić, no to wtedy może nam się to przydać i pewnie nam się nawet bardzo to przyda. Ja tylko tak sobie spoglądam tutaj tuż obok. Widzę, że mają rudę żelaza dość mocne złoża i tutaj tak samo. No dobra. Trafiły mi się także złoża gliny oraz kamienia. Dzikie zwierzęta. Okej. W porządku. Tylko tak, gdzie ja bym się chciał w ogóle pobudować? To jest... Bo wiecie, ja bym chciał to wszystko tutaj gdzieś zacząć budować. Tutaj mam fajnie drogi już poprowadzone. To są szlaki królewskie, z tego co ja tak się zdążyłem tutaj zorientować. Ich nie można w żaden sposób burzyć, nie można ich przesuwać. O, widzicie, znika, więc przekształcać. Można się do nich podpinać, ale z nimi nic robić nie można.
My jako tutaj taki włodarz będziemy mieli możliwość tylko i wyłącznie budowania pomiędzy tymi szlakami, które już tutaj istnieją i własnych dróg w naszym miasteczku. Zaczniemy sobie tak. Będę potrzebował na pewno podstawy, jedzenie, drewno. Ktoś mi tam wcześniej kiedyś, znaczy pod wcześniejszymi filmami pisał, żebym zaczął właśnie od drewna i to żarcie, żebym ogarniał, nie? To nie jest głupia rada, <laughs> powiem uczciwie, ale zaczniemy sobie od budowy, myślę, drogi. Aha, tutaj mamy zwierzaczki. No to dobrze, ciekawie. I tak, ja tę drogę tutaj sobie podepnę. I ona mi się gdzie kończy? Tutaj? No dobra, no to tutaj. Coś takiego. Coś takiego i tutaj bym chciał tak. Pod to przejadę sobie tędy i chyba będzie ok. Takie odnoszę wrażenie. Nie wiem, czy to będzie dobrze, czy nie, ale o, jeszcze tako zrobimy. No niech mają, nie? Tutaj im więcej alternatyw, tym lepiej. Ta droga mnie nie kosztuje, więc mogę sobie pozwolić. A budować będę chciał w tych okolicach, więc ja tutaj sobie już to o mniej więcej takie... Aha. Kurde, czemu ona się tak dziwnie wygina? Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Może tak, jak to zmniejszę. Aha, to wtedy będą się tylko tak prostowały dziwacznie. Czekaj. No to ja bym chciał, żebyś ty mi zrobił... O. Tylko... Czekaj, ale utrzymuj tę krzywiznę utrzymuj, kurde. No dobra, coś takiego.
Teraz tak. Gdybym chciał usunąć, no to będę musiał używać Alt. A cała droga mi... Okej, dobra, tylko chciałem sprawdzić, wiecie, ten system tutaj budowania. No widzę, że się będę musiał tego troszeczkę nauczyć, przyzwyczaić. On jest fajny, ale... No ale... Jest duże takie... Nie... Kurde, troszeczkę jest taki niewygodny ten system. Fajnie, że one się tak odkształcają, ale jednak mimo wszystko. Dobra, będę miał tutaj tak po łuku. Od czego ja bym chciał zacząć? Na pewno będę chciał zacząć od obozu drwali. Chyba tak, zacznę od obozu drwali, ale wiecie co? Nie, nie, nie. Nie zacznę od obozu drwali. Zacznę od składu oraz spichlerza i chciałbym, żeby oni to zrobili w trybie naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo szybkim. Dobra, to tak, tutaj sobie zbuduję, to będzie ten spichlerz i skład. Tak samo, mniej więcej, chociaż wiecie co, jednak będzie mi bardziej tutaj to przydatne. Tego muszę się pozbyć i to jeszcze raz spichlerz, tak? To miał być. I teraz tak. Tutaj mam te jagódki i tam mam to do polowania. No to dobra, to ja będę chciał to gdzieś w tym miejscu. Tak samo będę potrzebował słupek do wiązania zwierząt. Stajnia karawan, dobra. Na razie do zwierząt. Dobra, i połączę to od razu jakimiś dróżkami. Dobra, i to mamy jak gdyby załatwione. I tak, tu będzie średni, tutaj będzie niski priorytet. Będzie mi naprawdę zależało na tym spichlerzu.
I na składzie. Najpierw spichlerz. Najwyższy możliwy poziom. Potem bardzo wysoki, najwyższy nie. Bardzo wysoki wystarczy. I następne, co ja bym chciał, to dopiero żebyście zbudowali. To niech będzie sobie na tym niskim. Dobra, to niech się to już buduje. Jakkolwiek miałoby to nie wyglądać. Bezdomność. Dobra, będą mi potrzebne parcele. Tutaj miałem połączyć to drogą i chciałbym mieć to połączoną drogą. Tutaj widzę, że jest jakkolwiek połączone. Dobra, nie, no jest, dobra. Nie trzeba psuć. Więc dobra, to już niech tak będzie. I od razu chciałbym budować coś, co będzie mi dawało drewno. I to bym sobie zbudował gdzieś z tej strony. Czy tam się buduje? Proszę się tam budować. Tak jest. I tutaj będę potrzebował górnictwo, logistyka. Logistyka nie. Zbieractwo. Kłód drewna, tutaj drewna opałowego. I ja na razie będę potrzebował do kłód. Kurde, to spore jest. Powiem tak szczerze, że naprawdę to jest spore, nie? I to już trzeba chyba do drogi budować. Takie odnoszę tutaj, takie mam wrażenie. Aha, to tak się zbuduje. O, coś, czekaj, coś takiego, nie? Dobra, to coś takiego. Twa sława sięga daleko. Ja pragnę jedynie bronić mych praw i mego honoru przed łotrami, którzy źle mi życzą. Mam nadzieję, że osądzisz mnie wedle plotek i oszczerstw, które być może doszły do twoich uszu. Podpisano, tutaj jakiś wąt, odpisz, zakończ. A pokaż, co mogę napisać. Negocjować za bardzo nie mogę, deklarować niczego nie mogę. Retoryk. Dobra, wyślę mu tak.
I tutaj byśmy chcieli, żebyś ty zrobił na bardzo wysokim poziomie. Tak jak zresztą chyba tutaj było, tak. Chciałbym od tego właśnie tutaj zacząć i od tego powoli, powoli odchodzić. Na przykład w rynek, który będzie mi bardzo, bardzo, bardzo potrzebny.
Soon, and soon the
Tutaj będę miał właśnie tą do wycinki. Chociaż wiesz co? Inaczej. To do wycinki, to ja będę chciał, żebyś ty to zrobił tutaj, kolego. Bardzo wysoki. To mi wystarczy. O. I teraz będę potrzebował
Come along, lad.
coś takiego. Bo właśnie sobie właśnie się zorientowałem, że wiecie, ja jeszcze będę potrzebował chatę drwala, to tego drewna opałowego. To nie jest duże, ale no będę tego potrzebował. I to na razie
Carry this.
bardzo niski, nie? Zrobimy.
Oh, this is heavier than
I byśmy zrobili od razu tartak. Nie, tartak może od razu, to tak tartak to może nie. Spichlerz. I od razu tutaj przydziel, nie? Nie wiem, co to daje. Zakładam, że to są, że od razu zasoby będą wozili, tak? Mam nadzieję. Mam nadzieję, że to tak właśnie będzie funkcjonowało. Tutaj droga. Aha, bo wy tędy. A, czyli tak. No dobra. Czyli tamtędy próbujecie się przedostać. Dobra. No niech będzie. I ja będę potrzebował budowa. Mam jeszcze 8 kłód.
A fresh start for me and me own.
To nie jest dużo. Będę potrzebował jakiegoś jedzonka i tutaj bym proponował,
Come on, laddie.
gdzie są ci zbieracze? Czekajcie. Zbieractwo. Chata zbieraczy. I tutaj mięso i skóry zwierzęce. O, to jest darmowa budowa.
Bring this in.
Just give me a hammer and something needs to.
O żeszty, to ja nawet nie wiedziałem. No to grubo, powiem uczciwie. To bym chciał tutaj sobie, o, wyprowadzić coś takiego. W takim razie chata leśnika nie, tylko obóz myśliwych. Ja go sobie od razu zapakuję mniej więcej tutaj. I obóz będzie, niech będzie średniaczek, nie? Tutaj jest bardzo wysoko. I chata drwala. Dokładnie. I będę potrzebował też tartak. Tartak będzie mnie kosztował ile? 2 kłody. A ja potrzebuję teraz na budowę domu. Czy ja 6 to będę miał 3 domostwa, a mam 5 rodzin. Dobra, buduję domy w takim razie. Bo do budowy domu zakładam, że nie będę potrzebował... Nie, nie potrzebuję. Myślałem o deskach w tej chwili, nie?
Summer's coming soon.
To by pożarło moje zasoby, jeżeli chodzi o kłody. Czekaj, tylko ja bym chciał tak. Czekaj, bo tak było 6, tak? No to daj mi 6. A jakbym chciał to zwiększyć? Nie, nie da rady. Zmniejszyć mogę. Takie wielkie wtedy gospodarstwa wychodzą, nie? I takie. Biorę. Biorę to tak, jak jest. I to już bym chciał, żebyście budowali, moi drodzy, na wysoko, nie? To na wysoko, to na wysoko, a to niech będzie na niski. Albo nawet średni. Ty jesteś na średnim, to zrób na bardzo wysoki. I widzę, że skład już może pracować, funkcjonować. I w spichlerzu mam już chleb. 6 miesięcy, jeżeli chodzi o zapasy. 6 miesięcy, dobra.
Na bardzo wysoko ustawiam to. Dobra, słuchajcie, moi drodzy. Wszystko wskazuje na to, że bardzo możliwe, że mi się to uda. Mam nadzieję, że będziecie trzymali kciuki. Mam nadzieję, że będziecie mnie dalej instruowali, tak jak właśnie to zrobiliście w tych odcinkach pierwszych z tej gry, świetnej gry. Graficznie naprawdę to jest rewelacja. Bardzo fajnie to wygląda. Będę się tej grze ciągle przyglądał z pierwszej osoby, bo tutaj, no zobaczcie, no jest się czym zachwycać. No zobaczcie. Pójście i sami powiedzcie, czy to nie wygląda. Jest taki tryb, w którym widać, spójrzcie, z kamery kinowej, jak to mniej więcej tutaj się wszystko, wiecie, prezentuje, buduje.
This is heavier than it looks. Rings here, there, on and on.
No naprawdę powiem uczciwie, to jest kosmos.
Why do I have to carry this alone? Summer's coming soon. Soon.
Więc naprawdę będziemy jeszcze tutaj przychodzili. Liczę na Was, zapraszam do sekcji komentarzy. Jeżeli chcecie coś krytykować, bardzo proszę. Jeżeli zasłużyłem nawet na łapkę w dół. Ostatnio nie szczędziliście łapek w dół. W sumie to dobrze, bo no, zasłużyłem. Nie mam powodu powiedzieć, że oj, źle zrobiliście. No, sam bym sobie przyznał łapę chyba w dół, chociaż może na zachętę. <laughs> Przypominam tylko, że nie jestem zawodowym youtuberem, nie jestem jakimś zawodowym gamerem, jestem po prostu graczem, amatorem, który wrzuca wam filmy od siebie w ramach hobby. Dziękuję wam za to, że jesteście, dzięki za łapki, komentarze, a tymczasem borym lasem.
Soon the eating summer. A fresh start for me and me own.